Człowieku, ten ziomek waży 60 parę kilo. Jak mu wykurwię w klatę, to się udusi, typie. Ja ważę 77 kg ważę.
Ty, patrz, co tutaj mam.
Kurwa, w agresywnym stylu, takim kurwa czeku, takiego overhanda wypierdolę typowi, że mu kurwie łeb spadnie z szyi. Jak mu wykurwię takie trzy pod rząd overhandy po zmyłkach, kurwa, po zmyłkach. Puf, jak to siądzie na szczenę, to ta kurwa usiądzie na pizdę od razu na dupę. Ojej, ojej, już chcę tą walkę, bo mnie rozjebie. Już chcę tą walkę, kurwa. O ile nie zgasicie jak pata. Chłopie, co mnie ma zgasić? Jak ten ziomek mnie nawet nie będzie boleć to. Kurwa, rozumiesz, że mnie czeku teraz bije się z słabszym od siebie.